Medal of Honor to seria, do której wracać i zachwalać mogę bez ustanku. Większość gier o tym tytule starzeje się niczym najlepsze wino, pomimo tego, że na półce pojawiają się bardziej zdobione butelki, pełne przecudacznych nalewek, tworzonych z największą precyzją tak, by trafić nawet w najbardziej wymagające gusta. To otwarcie tej starej i, jak się po bliższym przyjrzeniu okazuje, wciąż eleganckiej butelki, delektowanie się znajomym zapachem oraz degustacja znajomego, przyjemnego trunku wciąż zaskakuje tym, jak ten prosty, nieskomplikowany smak dobrze rozlewa się po języku i gardle, by po chwili trafić do żołądka, wywołując przy tym przyjemne poczucie ciepła. I to by było na tyle z dzisiejszą porcją poezji, gdyż nie tylko jestem całkowicie pozbawiony jakiejkolwiek nostalgii względem Airborne oraz Vanguard, ale tego drugiego po raz pierwszy ukończyłem do tej właśnie recenzji. A ten całkowicie mi się nie podobał za czasów swojej nowości.
I got a good one. What do you get when you cross a Nazi and a cockroach?
Może w kwestii wyjaśnienia, czemu postanowiłem opowiedzieć o obu tych grach w jednym materiale. Otóż obie zostały stworzone przez to samo studio, czyli E A Los Angeles, które odpowiada za jedne z mych ulubionych odsłon o podtytułach Szturm na Pacyfik oraz Szturm na Europę. Obie zostały wydane w tym samym roku, jak i dzielą pewne mechaniki. Już nie wspominając o tym, że jedną, jak i drugą przejdziemy w jeden dłuższy wieczorek. Tak trzy do czterech godzin. Ja serio lubię, gdy gra nie jest przyciągana na siłę i kończy, zanim zacznie wiać nudą. Ale to jest lekkie przegięcie w drugą stronę, zwłaszcza w przypadku Vanguarda, w którego grało mi się wcale przyjemnie. Jednocześnie obie te gry kopiują wiele z European Assault, niczym student ze swych źródeł podczas pisania pracy licencjackiej. Gra się w nie podobnie, wyglądają jeszcze bardziej podobnie, do tego stopnia, że kopiowane są pewne modele broni, a Airborne posiada nawet pseudo-bossów w postaci przyjmujących cały spust z Thompsona na klatę oficerów. Jednocześnie są to gry bardzo od siebie różne. Tam, gdzie Vanguard jest bardziej konserwatywny, dając nam raczej klasyczną medalową kampanię, tam Airborne bardzo eksperymentuje z jej formułą, efektem czego jest gra bardzo growa, że się tak wyrażę. To objawia się chociażby wyraźnie różnymi typami wrogów, gdzie kolejni nie tylko zadają nam większe obrażenia, ale i potrafią przyjąć ich znacznie więcej. Pod koniec kampanii zmieniając się dosłownie w gąbki na pociski.
Tak więc zaczynając od Airborne, gdyż to o nim mam więcej do powiedzenia. Jego przewodnią mechaniką jest to, że na początku każdej misji i z każdą śmiercią skaczemy z samolotu i to już od nas zależy, gdzie sobie wylądujemy, czy w jednej z oznaczonych flarami stref bezpiecznych, czy poszukamy sobie sekretnej pozycji, chociażby w wieży na środku miasta, a może bezpośrednio za linią wroga, ryzykując tym, że zostaniemy rozstrzelani, zanim zdążymy odpiąć szelki spadochronu. Niegdyś tej mechaniki nie cierpiałem. Bardzo. Liniowe shootery mają to do siebie, że ich twórcy wiedzą, z której strony będzie nadchodził gracz i mogą w ciekawy sposób przygotować kolejne scenki, obsadzić je odpowiednio wrogami, może też wojskami sprzymierzonymi, odpowiednio oskryptować, przywalić cutscenkę i ogólnie urozmaicić tę chwilę akcji na tysiąc i jeden sposobów. Nie da się tego przenieść na kanwę świata otwartego, ani też otwartych arenek, jak w przypadku tej gry. A przynajmniej jest to bardzo trudne i wymaga wprowadzenia mechanik, które będą modyfikowały wygląd mapy, otwierały nowe przejścia wraz z postępami, co koniec końców zaowocuje serią liniowych korytarzy, tyle że pozostawi graczowi wybór, który korytarz chce w jakiej kolejności pokonać. No cóż, nie wiem, czy to kwestia tego, że podchodzę do tej gry po raz pierwszy od dekady, która nie rozpieszczała nas tytułami tego typu, czy może pod wpływem nowych doświadczeń trochę się na taki typ rozgrywki otworzyłem, ale cholera, doceniłem to, co Airborne zrobił. Zwłaszcza, że zdałem sobie sprawę z tego, iż wcale nie różni się to tak bardzo od pierwszych odsłon tej serii, w których też mieliśmy serię zadań do wykonania oraz raczej otwarte poziomy, z nielicznymi cutscenkami i zaaranżowanymi starciami, to tu, to tam. Mam tutaj na myśli przede wszystkim Medal of Honor Frontline. Tyle, że Airborne jeszcze bardziej otwiera się przed graczem, dając różne sposoby podejścia do większości takich sytuacji. Możemy ze snajperką w ręku skoczyć na jakąś wyższą pozycję i bezpiecznie zdejmować kolejnych wrogów, brnąc w kierunku wybranego celu. Możemy, dzierżąc automat, wskoczyć w sam środek akcji, a nawet przechodzić z jednego w drugie. To jest całkiem fajne i największą zmianę, jaką chciałbym wprowadzić do tej formuły, to nie wciśnięcie gracza w portki jednego protagonisty, a przerzucanie go do kolejnych gaci z każdą śmiercią i zapewnianie mu ograniczonych ich ilości na każdy poziom. Wówczas traktowalibyśmy własną śmierć nie jako system szybkiej podróży, ponieważ naprawdę warto dać się zabić po wykonaniu każdego zadania, jedynie po to, by móc zeskoczyć bliżej kolejnego celu, a jako cenne zasoby i element mechaniki skakania ze spadochronem.
Oh God! Oh God!
Gra ta posiada oczywiście cutscenki i oskryptowane w pewnych miejscach walki. Te pierwsze kiedyś wywoływały u mnie facepalm. Dzisiaj w swym kiczu są całkowicie znośne, a te drugie No cóż, gdy działają, są bardzo fajnym urozmaiceniem. Gdy nie działają, powodują, iż mam ochotę wyciągnąć płytę z grą z napędu, zakupić bilet na samolot do U S A, odnaleźć ekipę odpowiedzialną za testy, tudzież głównego projektanta tej gry i wsadzić komuś z nich ją w dupę. Bo nie wierzę, by nikt nie zwrócił uwagi na problem spawnowania się wrogów, gdzie popadnie. Przed graczem, za graczem, nad graczem i pod graczem. Co skutkuje tym, że jeśli skrypt odpali się w złym momencie lub miejscu, to przyjdzie nam obracać się o trzysta sześćdziesiąt stopni, prując bez ustanku przez kilka minut lub ucieczka przez grad kul lecących w naszą stronę pod każdym możliwym kątem. Najgorszym pod tym względem jest, poza tym najgorsza, przedostatnia misja. Czekaj, co? Najgorszym jest poza tym najgorsza misja. Co za ty? Najgorszym pod tym względem jest, poza tym najlepsza, przedostatnia misja. Serio, nie licząc frustracji wynikającej z tego niedopracowania, zaskakuje ona wiernym przeniesieniem poziomu snajperskiego z Allied Assault. Niestety, to tutaj po raz pierwszy zetkniemy się z gościami dzierżącymi M G czterdzieści dwa, którzy biorą na klatę pełny spust z najlepszej broni w grze, czyli S T G czterdzieści cztery. Zakładam, że któryś z projektantów przeczytał kiedyś, iż niemiaszki faszerowały się ostrodragami, co jest prawdą, ale one działały w taki sposób, że Deutsche Armia mogła pruć przed siebie całymi dniami i nocami, nie bacząc na zmęczenie, tudzież mordować bezbronnych cywilów, nie myśląc o tym, gdyż pozostając pod wpływem otumanienia. Niezależnie od tego, jak jesteś odporny na ból, nawet jeśli tego nie poczujesz, to obrażeń powodowanych przez kule wyrywające kawałki mięcha z twego ciała pozostają rzeczywistością. No dobra, niepotrzebnie się rozgadałem, ale to dlatego, że ci goście burzą całkowicie mą imersję. Pozostałe formacje niemiaszków faktycznie w bardzo arcade'owy sposób podnoszą wyzwanie poprzez posiadanie większych zasobów zdrowia, lepszej celności i tak dalej. Ale to są subtelne zmiany z poziomu na poziom, których na przestrzeni całej gry aż tak nie odczuwamy. Po to, by ta nagle zesrała się czymś takim. Come on! Wiem, że gra to gra, ale jest coś takiego jak wierność realium. Ja jestem w stanie uwierzyć, że taki super mutant z Fallouta trzy jest w stanie przyjąć na klatę wiadro amunicji, ale człowiek nie powinien powtarzać tego wyczynu w grze, która chce uchodzić za osadzoną w realiach, za realistyczną, bazującą na... Co jeszcze mi się bardzo podoba, to zdobywanie kolejnych poziomów naszych broni. To nie tylko pozwala częściowo negować wyzwanie rosnące wraz z potężniejszymi wrogami, ale też sprawia, że fajnie się Airborne'a ogrywa kolejne razy. My nie wiemy, czym zaowocuje długotrwałe korzystanie z naszych ulubionych pukawek, a nie podniesiemy ich do maksymalnego poziomu podczas jednej tylko kampanii. Oczywiście raczej każdy i przy każdym podejściu będzie jechał na S T G czterdzieści cztery od chwili, w której ta pukawka stanie się dla niego dostępna. Ale chociażby w ostatniej misji również świetnie sprawuje się shotgun, pod warunkiem, że go do tego czasu ulepszyliśmy. Bardzo lubię również system zdrowia zaimplementowany w tej grze. Niestety jedynie nieliczne shootery tak jak Alien versus Predator trzy z czegoś takiego korzysta. A szkoda, gdyż stanowi idealny, a zarazem jedyny sensowny kompromis pomiędzy samoregenerującym się shitem a apteczkami. Mianowicie mamy cztery paski zdrowia. Jeśli schowamy się zanim jeden z nich zostanie wyczerpany, to po chwili się zregeneruje. Jeśli natomiast go stracimy, koniecznym będzie znalezienie apteczki. To pozwala nam na dość agresywną grę, jak w starszych shooterach. Skoro już mowa o strzelaniu w Airborne, jest przyjemne. Naprawdę, bardzo przyjemne. Lubię zwłaszcza odgłos metalicznego uderzenia za każdym razem, gdy zasadzimy komuś kulę na łeb. Mógłbym tutaj naturalnie ubolewać nad kiepską sztuczną inteligencją, ale jak już powiedziałem, Airborne miał być czymś innym. Miał być grą osadzoną w realiach drugiej wojny, w którą gra się bardziej jak w oldschoolowego shootera. Tak więc wrogowie nie muszą być aż tak inteligentni, tylko ma być ich dużo. Tyle, że ponownie, jakoś tak nie mogę brać tego do końca na poważnie, gdy wrogowie stoją jak słupy, strzelając do mnie, podczas gdy obok mają idealne schronienie, za którym mogliby się skitrać. Medal of Honor Airborne w chwili swej nowości rozczarował mnie swym wyglądem. Dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek irytują mnie popularne w tamtych czasach efekty bloomu i filtry obrazu. Bardzo rzuca się w oczy to, że ogólnie mamy tutaj w zasadzie renderowaną w wyższej rozdzielczości i nieco bogatszymi w detale modelami grę z PlayStation dwa. Ale w zasadzie wygląda to całkiem okej. Chociaż grając na aktualnej konfiguracji napotykałem co i rusz glitche graficzne, których nie zaznałem na sprzętach sprzed lat, na których swoją drogą gra ta działała bardzo dobrze. Jest to też pierwszy raz, kiedy grałem w oryginał z polskiej dystrybucji i ładnie zatkało mnie to, że jest on ocenzurowany w cholerę. Względem pirata z kopii amerykańskiej, którego miałem przed laty, wycięte są chociażby wszelkie symbole ówczesnej Deutschlandii. Bardzo nieładnie. Nieładnym jest też to, że grając na Xboxowym gamepadzie, który jest bez problemu wykrywany, wszelkie akcje, które musimy wykonać, wciąż są wyświetlane jako te z klawiatury.
Gra ta nie posiada również ani jednego oryginalnego utworu, a wszystkie zaczerpnięte są z poprzednich odsłon serii. Tyle, że czasami lekko przerobione, co wyłapałem dopiero po osobnym ich przesłuchaniu na YouTube. Chyba że żadnego nie wyłapałem. W razie czego proszę nie krępować się i obsmarować mnie w komentarzach. Ja się nie obrażę. Z jednej strony to dobrze, bo są to fenomenalne kawałki muzyki. Z drugiej potęguje wrażenie niskiego budżetu. Koniec końców grało mi się całkiem przyjemnie, zdecydowanie lepiej niż przed laty, ale wciąż nie czuję potrzeby ani ochoty na powrót do Airborne w chwili, gdy mam tak wiele lepszych odsłon tej serii. Jak powiedziałem, strzela się fajnie, otwarte poziomy mają swoje zalety i co tam jeszcze. Jednak spędzając przy tej grze czas, nie potrafię wyzbyć się wrażenia, że gram w biedny, pośpiesznie złożony i pozbawiony duszy produkt budżetowy. Brak mu serca Medal of Honor, a gdy jedynym, co wyróżnia się na tle całej serii, to skok na spadochronie, to... A, no właśnie. Nie jedyny, bowiem wydany dokładnie tego samego roku i stworzony przez to samo studio Vanguard również je oferuje. A tak przy okazji, czy to co właśnie dokładnie teraz powiedziałem nie daje jasno do zrozumienia, iż były to szybko i byle jak sklecone gierki dla łatwego i szybkiego zarobku?
Take the fight to them! Crouch on the ledge!
Zacznijmy może od tego, dlaczego, pomimo iż gra ta jest w mym posiadaniu od wieków, a dokładniej mniej więcej tak długo jak Frontline i Szturm na Europę, to ukończyłem ją po raz pierwszy dopiero teraz. Otóż dlatego, że gra ta działa fatalnie. I tak, tym razem grałem w wersję palowską, która działa jeszcze wolniej od N T S C, ale nawet na tamtej osiągnięcie czegoś stabilnego, nie mówiąc już o trzydziestu F P S, jest niemożliwe. Jedyne sekcje, w których gra ta działa jako tako płynnie, to piwnice. Pod warunkiem, że nie są przepełnione wrogami. Niektóre otwarte walki śmigają wręcz w kilkunastu klatkach na sekundę. Fakt, że jest to jedna z najładniejszych gier na ten sprzęt, zarówno pod względem modeli postaci, jak i oświetlenia, ale to nie uzasadnia tak cholernie kiepskiej płynności. I żeby nie było, wypróbowałem Vanguard również na Wii, ale że złapał mnie leń i totalnie nie chciało mi się znosić tej konsoli z mego retro stanowiska, to nie mam nic nagrane z tej wersji. Działa ona równie kiepsko, jeśli nie gorzej od tej na Playaka, a do tego, co szczerze mówiąc bardzo mnie zaskoczyło, wygląda ona znacznie gorzej, pozbawiona jest chociażby wielu efektów świetlnych i różnych tam wolumetrycznych mgieł i tak dalej.
Ja rozumiem, że Wii to tak naprawdę jedynie podkręcony GameCube, ale no pff, takie coś no, nie powinno mieć miejsca. Poza tym ma znacznie gorsze, tragiczne wręcz sterowanie, ale to akurat zaskoczeniem dla nikogo nie będzie. Ogólnie, jeśli mi nie wierzycie, a ja tego nie zapomnę, to znajdę i zamieszczę jakieś tam porównanie z innego kanału na YouTube w opisie. Ta marna płynność doskwiera tym bardziej, że gra ta sprawia wrażenie znacznie trudniejszej od pozostałych gier w serii, takich jak Szturm na Europę, albo właśnie przez to wydaje się taka trudna. W każdym razie kiedyś odpuściłem sobie podczas obrony dworu przed nacierającymi z każdej strony tygrysami, gdyż z każdym wybuchem gra zwalniała dosłownie do kilku klatek na sekundę, co po prostu uniemożliwia szybkie wycelowanie z bazuki i wystrzelenie, zanim zginiemy. Temu też po upewnieniu się, że me wspomnienia nie kłamią, odpaliłem grę na łatwym poziomie trudności i do końca grało się, przyznam szczerze, całkiem przyjemnie. Przynajmniej tak długo, jak zniesiemy te wszystkie spadki klatkażu. Bronie, strzelanie i wiele innych elementów jest po prostu przeniesiona z poprzedniej odsłony na tę konsolę. Cały, wciąż genialny soundtrack został zaczerpnięty z wcześniejszych części i ogólnie nie zaznamy tutaj absolutnie nic, czego nie widzielibyśmy wcześniej. No, poza tymi skokami ze spadochronem, które w przeciwieństwie do Airborne pozbawione są sensu, bowiem gra ta jest liniową korytarzówką, czyli chcąc nie chcąc musimy wylądować na początku poziomu, by w sposób określony przez twórców przedzierać się dalej i dalej. Tak więc jedyne, co daje nam ten skok, to możliwość dostania się do inaczej niedostępnego pomieszczenia czy budynku, z którego łatwiej będzie wystrzelać startowych przeciwników, tudzież podniesiemy ulepszenie broni. Niestety są tu tylko takie dwa. Zwiększony magazynek Thompsona, którego i tak polecam zawsze wymienić na lepszą broń niemiecką, lub celownik optyczny dla Garanda, który mam wrażenie, że bardziej przeszkadza niż pomaga, jako iż niemal nigdy nie walczymy na dystansach wymagających czegoś więcej niż muszki i szczerbinki. I właśnie za te poziomy mogę Vanguard pochwalić. Może i nie jest to nic pamiętnego, wielkiego, nowatorskiego, w dodatku są bardzo krótkie. Jednak nie da się im nic negatywnego zarzucić. Podobają mi się zwłaszcza ostatnie, osadzone w fabryce, w której z początku bawimy się w kotka i myszkę z tygrysem, a nieco później czołgamy się pod podłogą, zdejmując zakamuflowanych snajperów. Ostatnia obrona przed nacierającymi z każdej strony Fallschirmjäger również wyszła bardzo pozytywnie, pomimo strasznie hollywoodzkiego natchnienia. Serio, ile razy będziemy przerabiać malutką grupkę amerykańskich nadludzi, broniących się mężnie przed nacierającymi z każdej strony całymi setkami, tysiącami, milionami złych gości?
Brakowało mi tylko momentu, w którym ktoś rzuca nam swój ostatni magazynek, krzycząc Make it count! Kupiłbym wówczas bilet na samolot do Stanów, następnie zakupił taki sam magazynek, znalazł osobę odpowiedzialną za dialogi, tudzież cutscenki Vanguarda i wsadził go jej w... wiecie gdzie. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest to zła, ani też dobra gra, a polecić ją jestem w stanie tylko fanom serii, czy ogólnie strzelanek osadzonych w klimatach drugiej wojny światowej, którzy są w stanie znieść kiepską płynność, albo też tym, którzy po prostu odpalą ją na emulatorze.
Albo też tym, którzy przygotują sobie odpowiednio obszerny zapas zimnych piwerek na dłuższy wieczór. Ja właśnie w ten sposób tym razem ukończyłem tę grę i może dlatego grało mi się w nią tak przyjemnie.
Przykrym jest to, że po wspomnianych na samym początku odsłonach takich jak Szturm na Pacyfik i Europę, seria ta dotarła do punktu wydania takich gier, bowiem Pacyfik był czymś niezwykłym pod względem opowiadania historii grupy żołnierzy, a przede wszystkim w niezwykły sposób balansował pomiędzy realizmem a autentyzmem, owocując między innymi unikatowym systemem strzelania. Szturm na Europę był z kolei bardziej growy, poświęcając realizm dla po prostu przyjemnych, pamiętnych momentów, jednak zawsze dbając o ich autentyzm. Była to poza tym bardziej klasyczna odsłona serii w bardziej nowoczesnej oprawce. Airborne również próbował eksperymentować i mogło się to skończyć bardzo dobrze. Gdyby tylko poświęcono mu więcej czasu i pieniędzy. Gdyby uzdolniona przecież ekipa E A Los Angeles nie musiała pracować jednocześnie nad Vanguardem, tworzonym na przestarzałą, lecz niedoścignioną pod względem popularności konsolę. To wciąż przyjemne na swój sposób gry, ale gry, o których nie myślę, wspominając serię Medal of Honor.